Cześć, w dzisiejszym odcinku bardzo długodystansowy test Huawei P30 Pro. Po ponad 8 miesiącach można sobie już jasno powiedzieć, tegoroczne flagowce w swej znacznej większości są po prostu rozczarowujące, a jak uczy film paradokumentalny Powrót do przyszłości, gdy rzeczywistość nie trybi i nie odpowiada naszym oczekiwaniom, warto odbyć podróż w czasie. Do Huawei P30 Pro pozwalam więc wrócić sobie po grubo ponad półtora roku i do tego z pełną recenzją, żeby sprawdzić, czy najciekawszy według mnie smartfon 2019 nadal z dumą dzierży ten tytuł, czy może jednak upływ czasu nadszarpnął jego reputację. Zaczynając to badanie od designu. W P30 Pro niespodzianek nie ma. Są dwie tafle szkła hartowanego, w moim egzemplarzu świetnie znoszącego przeciwności losu, jest aluminiowy korpus i są zaoblenia tam, gdzie to potrzebne. Estetykę i wygodę uchwytu poprawiają zagięcia frontu i plecków po bokach w kierunku ramy, a za rzecz jakoś tam charakterystyczną można uznać zupełnie płaskie krawędzie górną i dolną, co oznacza, że telefon można postawić pionowo bez podpierania go czymkolwiek. I tak to się czasami przydaje. Akcencikiem jest też czerwony pasek na klawiszu zasilania, a skoro o nim mowa, do spółki z przyciskami głośności jest według mnie nieco zbyt twardy. Na szczęście wszystkie trzymają wyraźny klik i są rozmieszczone na poprawnej wysokości. No i oczywiście nie można zapomnieć o tym, że smartfon jest dostępny w kilku wariantach kolorystycznych. Część z nich jest szałowymi gradientami, część z nich błyszczy się niesłychanie, a jeśli natrafilibyście na model w wersji New Edition, sprowadzony gdzieś z zagranicy, bo póki co niedostępny oficjalnie w Polsce, zauważycie, że P30 Pro z zewnątrz może przypominać barwami swojego następcę. Ja przez cały okres testów miałem przyjemność bawić się egzemplarzem bursztynowym. Jakkolwiek nie jest to najbardziej efektowny wariant, to uważam, że po stokroć estetyczny. Wypada jednak zaadresować także minusiki. Pierwszym jest na pewno podatność na utłuszczenia, drugim śliskość obudowy, trzecim odstający aparat, choć i tak na dzisiejsze standardy w naprawdę niewielkim stopniu, a za czwartym można uznać zagospodarowanie frontu. Bardziej wymagające osobniki powiedzą zapewne, że design z kroplowatym noczem się zestarzał. Jakby chcieć, to można też ponarzekać na większy niż w obecnych flagowcach podbródek. Ale to wydziwianie. Według mnie całościowo telefon ciągle wygląda nowocześnie, jest wykonany znakomicie. Ekran smartfonu ma 6,47 cala, proporcje 19,5 na 9, nieco zagięte krawędzie oraz rozdzielczość 1080 na 2340, co przekłada się na świetną ostrość wyświetlanego obrazu przy gęstości na poziomie 398 pikseli na cal. Matryca jest OLEDowa, wszak to flagowy sprzęt, jest więc wsparcie dla HDR10, jest perfekcyjny kontrast, jest absolutnie czarna czerń i zupełnie dobra jasność maksymalna. Kolory mogą być albo bardziej naturalne, albo wyraziste, czyli podkręcone. I oprócz tego, że mają wtedy zwiększoną saturację, skręcają w kierunku zimnych tonów, tylko odrobinkę. I i tak da się to skorygować, bo jest opcja dopasowania temperatury barwowej, więc koniec końców ciężko uznać to za wadę. W ustawieniach znajdziecie też tryb ciemny z czarno-szarymi tłami, filtr niebieskiego światła i możliwość zamaskowania wcięcia. No i oczywiście jest Always on Display, czyli zawsze na ekranie, wyświetlający wybrany wzór zegara i częściowo powiadomienia. Nie ma podwyższonej częstotliwości odświeżania, ale to nic dziwnego, rzecz stała się naprawdę popularna dopiero w tym roku. Sercem urządzenia jest Huawei'owy ośmiordzeniowy procesor Kirin 980, rozpędzający się maksymalnie do 2,6 GHz.
z grafiką Mali G76 i w Polsce z 6 lub 8 GB RAMu LPDDR4X. Wersje pamięciowe są dwie, 128 lub 256 GB UFS 2.1. W momencie premiery Huawei chwalił się też wieloma około technologiami wspierającymi pracę urządzenia, jak architektura Dynamic, GPU Turbo 2.0 czy silnik neuronowy kolejnej generacji. Z perspektywy czasu ważne jest jednak to, że smartfon po prostu zasuwa. Mój P30 Pro na etapie, gdy porównywałem smartfony z Google Mobile Services z tymi z Huawei Mobile Services, był mocno zapchany, grubo ponad setką aplikacji i nawet wtedy nie zdarzało mi się widywać na nim przycinek animacji czy przycięć. W pamięci mam jakieś 3000 zdjęć i filmów. Wszystko to również wczytuje się natychmiastowo i przewija bez zadyszki. No i problemem nie są też wymagające gry. Generalnie P30 Pro nadal działa jak flagowiec. I to mimo, że przeszedł kilka dużych aktualizacji. Być może rynkowa sytuacja wymusiła na Huawei takie podejście, ale tym razem nie widzę planowanego postarzania produktu i to trzeba pochwalić. Pozytywem jest także niska temperatura telefonu, sprzęt w zasadzie nigdy mocno się nie nagrzewa, to z kolei zapewne zasługa warstwy grafenu i komory parowej odprowadzającej ciepło z procesora. Jeśli chodzi o porównanie w testach benchmarkowych, P30 Pro oczywiście nie ma startu do najnowszych flagowców pracujących na Snapdragonie 865+, takich jak na przykład Asus ROG Phone 3. Ale 400 tysięcy punktów w Antutu to wynik ciągle bardzo, bardzo dobry i na pewno zgadzający się z obecną ceną sprzętu. I jeszcze jedno, telefon jest hybrydowym dual SIM-em. Ale pamiętajcie, gdybyście chcieli drugą SIM-kę zastąpić kartą pamięci, to musicie znaleźć taką, która nazywa się Nano Memory czy też Nano SD. To dedykowany, niezmiennie wyjątkowo mało popularny standard wymyślony przez Huawei. A skoro już o aktualizacjach wspomniałem, mój testowy P30 Pro z wolnego rynku, czyli nie z żadnej sieci operatorskiej, pracuje obecnie na Androidzie 10 z poprawkami bezpieczeństwa z lipca, więc zupełnie świeżymi i z nakładką systemową Emotion UI w wersji 10.1, czyli dokładnie taką samą jak w jego następcy. No i oczywiście ma usługi Google. A jeśli chodzi o sam interfejs, w aspekcie estetycznym może się podobać lub nie, na pewno jednak nie można odmówić mu funkcjonalności. Struktura domyślnie jest płaska, ale da się przełączyć na taką z podziałem na pulpity i szuflady z aplikacjami. Jednym z ekranów głównych może być panel Discover od Google z widgetami i newsami, a nawigować można albo trzema klasycznymi przyciskami, dowolnie poprzestawianymi, albo gestami, albo przy pomocy cudacznego przycisku wiszącego. Personalizacja jest dostępna zarówno na poziomie najbardziej oczywistym, czyli że dzięki tapetom i motywom, jak i tym nieco bardziej rozbudowanym, to znaczy poprzez zmianę np. rozmiaru siatki ikon czy animacji przejść. Po ostatnich zawirowaniach wokół Huawei'owego dostępu do Google'owych serwisów i mimo że w P30 Pro one są niezmiennie dostępne, w interfejsie widoczny jest wykwit różnorakich autorskich serwisów producenta. Oczywiście jest sklep AppGallery, są odtwarzacze multimediów, będące jednocześnie hubami pozwalającymi kupować treści, no i często jest też dużo więcej ekranów zgód, przez które trzeba się przeklikać. To jedna z tych rzeczy, które Huawei powinien uprościć w przyszłości.
Dostęp do telefonu da się zabezpieczyć oczywiście wizerunkiem twarzy i wbudowanym w ekran czytnikiem linii papilarnych. Obie metody są szybkie, ale pamiętajcie, tylko ta druga jest jakkolwiek bezpieczna. Wypada też odnotować, że naprawdę nie ustępuje tempem klasycznym skanerom. To nawet dziś, półtora roku później, w wyraźnie droższych smartfonach zdarza się rzadko. W aspekcie muzycznym jest zaś dobrze, ale mogło być znacznie lepiej. Na plus jest na pewno dźwięk na słuchawkach. Jest zbalansowany, podkręcony, ale nie zniekształcony i da się go dopasować do własnego gustu w aplikacji Dolby Atmos. Niestety P30 Pro nie ma gniazda mini jack. Trzeba polegać na słuchawkach bezprzewodowych, takich z USB-C albo przejściówce, przy czym trzeba ją sobie dokupić. I ma tylko jeden głośnik zewnętrzny, ten na dole. On gra, oceniając według dzisiejszych standardów, ok, jest donośnie, ale głębokiej barwy nie ma. Stereo wsparcia ze strony słuchawki brakuje, bo w P30 Pro najzwyczajniej w świecie jej nie ma. W smartfonie do przeprowadzania rozmów służy ekran. Na skutek różnorakich technologicznych sztuczek dźwięk wydobywa się de facto z niego. I w mojej ocenie brzmi to zupełnie normalnie i po prostu dobrze. Słyszałem jednak oceny kilku innych osób, którym to rozwiązanie przeszkadza. Najlepiej byłoby zatem przed zakupem telefon wziąć w dłoń i rzecz ocenić samemu. Przechodząc do aparatów. W momencie premiery Huawei P30 Pro nie miał sobie równych w aspekcie zakresu fotomożliwości. Dziś już tak powiedzieć nie można, ale ciągle zestaw dostępny na pokładzie jest jednym z najbardziej wszechstronnych. Główny moduł ma 40 megapikseli, łączy 4 piksele w jeden, więc foty są 10-megapikselowe, ma optyczną stabilizację obrazu i bardzo jasny obiektyw z przysłoną 1.6. Ciekawostką jest też to, że w jego przypadku wykorzystano układ w modelu RYYB, zatem zielone subpiksele zastąpiono żółtymi, co ponoć poprawia jakość zdjęć w ciemnościach. Szeroki kąt jest 20-megapikselowy, ma światło 2.2 i autofokus, co umożliwia pstrykanie fot nawet z odległości 2,5 cm. I tak, to właśnie od P30 Pro zaczęła się moda na super makro w smartfonach. Trzeci moduł to zoom. I tutaj szczególny, bo peryskopowy, czyli wykorzystujący pryzmat odbijający rejestrowany obraz. Dzięki temu możliwe są znacznie wyższe wartości przybliżania bez pogrubiania wyspy z aparatami. Tutaj to jest 5 razy optyczne i hybrydowe ciągle niemal bezstratne 10 razy oraz maksymalnie 50-krotne cyfrowe. Matryca jest 8-megapikselowa, ma światło 3.4 i tu też jest optyczna stabilizacja obrazu. Temu zestawowi towarzyszy czujnik głębi TOF 3D, czyli rzecz niespecjalnie niezbędna, natomiast należy pochwalić, że przynajmniej technologicznie zaawansowana. I jest też napis Leica, sugerujący, że z tym wszystkim, co jest na pokładzie Huawei P30 Pro, ta znana fotograficzna marka miała coś wspólnego. Interfejs aparatów jest przejrzysty i wygodny. Po lewej tradycyjnie już są skróty do kilku funkcji, w tym ustawień, filtrów koloru, podwójnej dwutonowej lampy błyskowej, sztucznej inteligencji, czasami nawet przydatnej, bo włączającej z automatu portret i super makro oraz podkręcającej delikatnie barwy i na samym końcu obiektywu AI, czyli Huawei'owej odpowiedzi na obiektyw Google. Na dole znajdziecie wygodny przełącznik aparatów, po wciśnięciu zamieniający się w suwak, a po prawej są tryby. Część z nich jest od dawna zupełnie standardowa, a część już zupełnie standardowa, choć trzeba oddać Huawei'owi, że albo debiutowały w urządzeniach marki, albo zostały przez nią mocno rozwinięte. Jest więc portret i przysłona, umożliwiający rozmywanie drugiego planu i ewentualne upiększanie pierwszego. Jest tryb nocny, współpracujący też z szerokim kątem i jest świetny, rozbudowany i w zasadzie kompletny manual. Dodatkowe bajery upchnięto pod opcją więcej. Tu jest dla przykładu możliwość robienia fot w pełnych 40 megapikselach, tu jest widok podwójny, pozwalający kręcić wideo dwoma aparatami jednocześnie.
I tu jest też super makro. Wydaje mi się, że trochę zbyt głęboko. Sztuczna inteligencja nie zawsze włącza je poprawnie, a jak się wyłączy, to w ogóle. Tutaj znajdziecie również super slow motion 960 klatek na sekundę w 720p. Wolałbym, żeby kolejność trybów dało się ustawić wedle własnego uznania. Niestety takiej opcji nie znalazłem. A przechodząc do jakości zdjęć. Te zrobione w słoneczny dzień wyglądają w absolutnej większości przypadków świetnie. Detali jest dużo, szumów mało, kolory są naturalne i obecnie nie szkodzi im nawet sztuczna inteligencja, bo nie przesadza. Ba, czasami miałem nawet wrażenie, że barwom przydałby się jakiś niewielki kop, ale ich odbiór zależy od osobistych preferencji. Co wypada słabiej? W części przypadków wolałbym widzieć więcej szczegółów w cieniach, w kilku sytuacjach zawiódł mnie autofokus, a w kilku innych końcowa fota wyszła zbyt kontrastowa. Są to jednak z całą pewnością wyjątki potwierdzające regułę. Przypadki jednostkowe, nie jakieś globalne problemy. Jeśli światła jest dużo, główny aparat poradzi sobie niemal na pewno znakomicie. Podobnie dobrze wypada szeroki kąt, choć oczywiście w kwestii ilości detali matrycy głównej dorównać nie może. Kolory się jednakowoż bronią. Możliwość ustawienia ostrości jest fajnym dodatkiem, a rozpiętość tonalna wystarcza do absolutnej większości zastosowań. Na, miejmy nadzieję, jesienne wycieczki czy do fotografowania krajobrazów będzie się nadawał znakomicie. I przy okazji super makro także wygląda świetnie. Od czasu debiutu P30 Pro w ręce wpadły mi dziesiątki innych modeli, które mają dedykowane aparaty do focenia z bardzo bliska. I żaden z nich nie robi tego tak dobrze jak protoplasta, którym zajmuję się dzisiaj. Z jednej strony to przedziwne, z drugiej nawet Huawei w P40 Pro nie umiał tego triku powtórzyć. Mniej, ale tylko ciut mniej, superlatyw mam zaś do wygłoszenia przy okazji komentowania fot zoomowanych. Tak, te pięciokrotnie przybliżone wyglądają znakomicie. Szczegółowość, rozpiętość tonalna czy kolory, to wszystko w ich przypadku jest dokładnie takie, jak powinno być. Co oznacza, że można spokojnie cykać je zawsze wtedy, gdy chce się przyjrzeć czemuś, co jest mocno oddalone. Nawet w nocy, bo wtedy telefon także korzysta z teleobiektywu. Po podkręceniu przybliżenia do 10 razy ciągle jest lepiej niż w 99,99% innych smartfonów, czyli że absolutnie imponująco. Ale osoby bardziej wymagające, przeglądając takie foty na większym ekranie, pewną miękkość już zapewne dostrzegą. Półtora roku temu byłem zszokowany, że smartfon może pstrykać takie zdjęcia. Dziś już nie jestem, bo mi się opatrzyło, ale myślę, że na każdym niesmartfonowym geeku dziesięciokrotny zoom z P30 Pro wrażenie najpewniej zrobi. Pamiętajcie jednak, po 20 czy 50 razy nie ma większego sensu sięgać. Tutaj pikseloza robi się straszna, chyba że chcielibyście uwiecznić księżyc. Na on czas smartfon dorysuje co trzeba i rezultat końcowy będzie wyglądał jak strzelony przez jakiś teleskop. To tylko sztuczka, ale przyznaję, efektowna. A skoro już na nocne niebo patrzymy, po zmroku P30 Pro radzi sobie bardzo dobrze nawet w automacie. Jeśli celujecie w rozświetlony latarniami miejski krajobraz, zdjęcie będzie ostre, wyraźne i szczegółowe. Po tryb nocny polecam sięgać, gdy światła brakuje albo gdy chcecie wygrzebać więcej detali z cieni i ewentualnie prześwietleń. On może przydać się także wtedy, gdy kadr, który próbujecie sfocić, jest naprawdę ekstremalnie ciemny. Oprócz software'owego wspomagacza warto jednak wtedy mieć również bardzo stabilną dłoń. Przeglądając nocne foty zauważam też, że barwy są odpowiednio nasycone, a refleksy nie są tak dużym problemem jak w wielu tegorocznych flagowcach. I właśnie, P30 Pro z częścią z nich całościowo w takich warunkach bezpośrednie starcie przegra, ale jeśli zdjęcia rozebrać na czynniki pierwsze, może okazać się, że w poszczególnych kategoriach ma przewagę. Po szeroki kąt po zmroku zalecam sięgać ostrożnie.
Tu żadnej rewelacji nie ma, żeby efekty jego pracy były znośne, potrzebne jest przede wszystkim sporo światła. No i może dodanie co nieco saturacji w jakimś edytorze. A podsumowując całość fotomożliwości P30 Pro, mam w zasadzie tylko jedno do powiedzenia. Półtora roku po premierze modelu nadal są imponujące i z całą pewnością warte ceny urządzenia. Zresztą ocenę oczywiście pozostawiam Wam. Napiszcie, co sądzicie o fotach, które teraz oglądacie. Podkreślę też, że zdecydowaną większość z tych, które Wam pokazuję, cyknąłem w ciągu ostatniego miesiąca, tak żebyście wiedzieli, jak P30 Pro robi zdjęcia tu i teraz, nie zaraz po premierze czy rok temu. Z aparatem na froncie w trakcie trwania całego testu lubiłem się z kolei znacznie mniej. Na przestrzeni miesięcy selfiaki produkowane 32-megapikselowym pstrykadłem ze światłem 2.0 często bywały nieostre i rozmyte. Na szczęście zdjęcia, które cyknąłem ostatnio, wyglądają już znacznie lepiej. To pozwala mi sądzić, że któraś z aktualizacji rozwiązała ten problem. A w temacie wideo P30 Pro radzi sobie z 4K w 30 klatkach na sekundę. Jest opcja zapisu filmów w H265, można przełączać aparaty w trakcie nagrywania, a w zasadzie zoomować, bo rzecz odbywa się płynnie, a nie skokowo. I oczywiście jest cyfrowa stabilizacja obrazu. Skuteczna. Za bajerek robi opcja rozmywania tła za nagrywaną osobą albo przekształcania go w odcienie szarości. I rzecz działa dobrze, jeśli światła jest wystarczająco dużo, a kontury są wyraźne. Same filmy, biorąc pod uwagę dzisiejsze standardy, nie są jednak najlepsze z możliwych. Są po prostu dobre, czyli większości osób wystarczą do większości zastosowań, ale szczegółów mogłoby być więcej, szczególnie w przypadku tych kręconych w Full HD. Tu i teraz, czyli w końcówce 2020 roku, część osób do Huawei P30 Pro może zniechęcić brak obsługi sieci 5G. Natomiast wydaje mi się, że na chwilę obecną to będzie dosłownie garstka ludzi. Rozumiem jednak, że ta kwestia będzie przybierała na sile i na znaczeniu wraz z upływem czasu. Na pokładzie jest za to LTE kategorii 21, jest Bluetooth 5 i Wi-Fi 5, jest również NFC i podczerwień, brakuje tylko radia FM. Jakości połączeń głosowych nie mam nic do zarzucenia. Bateria P30 Pro jest zaś jego tajemną bronią i wielkim atutem. Ogniwo ma 4200 mAh, co obecnie nie brzmi wcale spektakularnie, ale robotę robi tu świetne zarządzanie energią. Smartfon jest w stanie w cyklu mieszanym wytrzymać nawet 3 dni, a podczas mocniejszego obciążenia spokojnie i ze 2. Wiele oczywiście zależy od indywidualnego sposobu używania telefonu, ale takie czasy ciągle nie są standardem w klasie flagowców. Brawa dla Huawei. Na plus jest też szybkie 40W ładowanie, pozwalające doładować 65% pojemności w 30 minut i całość w godzinę oraz szybkie ładowanie bezprzewodowe w 15 W. Oczywiście nie brakuje też wymyślonego przez Huawei ładowania zwrotnego. Podsumowując, Huawei P30 Pro to z całą pewnością najlepszy smartfon tej marki, jaki kiedykolwiek powstał. Znacznie lepszy i bardziej dopracowany niż debiutujący pół roku później Huawei Mate 30 Pro czy jego bezpośredni następca. Urządzenie wygrywa też łatwo z większością tegorocznych przekombinowanych flagowców, bo obecnie jest dwa razy tańsze niż one, a oferuje bardzo, bardzo podobne możliwości. Jeśli więc nie ulegacie modom, a po prostu szukacie bardzo dobrego pod wieloma względami smartfonu za ciągle duże, ale nie kosmiczne pieniądze, telefon mogę nadal gorąco polecić. P30 Pro starzeje się lepiej niż niejedno drogie wino i sięgnięcie po niego na pewno nie skończy się kacem.
Co wy sądzicie o Huawei P30 Pro? Czy w telefon warto zainwestować po półtora roku od premiery? Czy jednak wybrać coś nowszego? Jaka jest wasza opinia w temacie? No i oczywiście ja sobie zdaję sprawę z tego, że to jest bardzo, bardzo spóźniony test. Cóż, tak życie się potoczyło. Mam jednakowoż nadzieję, że wynieśliście sporo ciekawych informacji z tego odcinka. Jeżeli on wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, ja będę wdzięczny. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, możecie to nadrobić teraz. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnej Mobzilli. Trzymajcie się, cześć!